Jak się pani po prostu czuje?
Ja się czuję bardzo dobrze, choć myślę, że jak wszyscy jestem niezwykle poruszona tym, co się wydarza za naszą wschodnią granicą i to zaprząta moją głowę. Jesteśmy tu dzisiaj, żeby rozmawiać o serialu. Stajemy na ściance, uśmiechamy się do Państwa, bo jest to naszą pracą, bo serial wszedł do playera i chcemy Państwa zachęcić do tego, żeby Państwo go oglądali, ale każdy z nas myśli ma zupełnie gdzie indziej. Mój Daniel dzisiaj pojechał na granicę, zawieźć rzeczy, przywieźć Ukraińców, którzy potrzebują pomocy tutaj, a dalej mam nadzieję do nas na Mazury, bo otwarliśmy nasz dom mazurski dla potrzebujących uchodźców z Ukrainy. No i jesteśmy myślami cały czas z naszymi sąsiadami, tym bardziej, że myślę, że nie ma nikogo, kto nas teraz ogląda czy słucha, kto nie znałby kogoś z Ukrainy, nie miał kontaktu, włączając w to mnie, mam mnóstwo ukraińskich znajomych. Firma Daniela po części funkcjonowała na Ukrainie, również mają mnóstwo pracowników, więc no jest to jakiś temat, który bardzo nas porusza. A z drugiej strony optymistyczne w tym wszystkim jest to, że nas jednoczy. To, jak Polska zareagowała, jak obywatele Polski zareagowali, jak się zjednoczyli, jak potrafią pomagać, jak Europa się zjednoczyła, to jest to niezwykle budujące i mam nadzieję, że to jest początek końca reżimu w Rosji.
Absolutnie zgadzam się z panią i nawet obserwując, będąc użytkownikiem Instagrama, nawet widać po prostu wchodząc na Instastory, jak osoby nie tylko znane i lubiane, ale znajomy każdego z nas udostępnia zbiórki. Bardzo często teraz pojawiają się informacje, żeby w pewne punkty już nawet niektórych produktów nie dowozić, dlatego tutaj chyba zgodzi się pani ze mną, że serce rośnie tego, jak się zjednoczyliśmy.
Jest pełno. Tak, no, o tym mówię, że to jest naprawdę wyjątkowe, jak nagle ponad podziałami politycznymi, a jesteśmy bardzo podzielonym narodem, nagle okazuje się, że potrafimy i że to jest wspaniałe i wzruszające niezwykle. Choć ta pomoc wciąż jest potrzebna, to, że niektóre punkty są pełne produktów, to nie znaczy, że już nie trzeba pomagać, że już możemy sobie pomyśleć, dobra, wszystko jest okej. Ta pomoc jest potrzebna cały czas. Są instytucje, które się tym zajmują profesjonalnie, są SOS Wioski Dziecięce, których od wielu lat jestem ambasadorem. Takie wioski są też, były na Ukrainie. Dzieci z pieczy zastępczej, z wiosek SOS, ale też z domów dziecka potrzebują teraz, są w tragicznej sytuacji, bo są pozbawione jakiejkolwiek opieki w wielu miejscach i potrzebują naszej pomocy, potrzebują wsparcia, potrzebują transportu tutaj do Polski bezpiecznego, no i zaopiekowania tutaj u nas czy w innych wioskach dziecięcych na terenie Europy, ale No, ta organizacja, żeby móc funkcjonować, żeby móc pomóc dzieciom, potrzebuje środków. Apel do Państwa. Fakt ma olbrzymie zasięgi. Apel do Państwa, żeby wesprzeć wioski dziecięce czy inne organizacje, fundacje, które zajmują się profesjonalnie udzielaniem pomocy i które w tej chwili wszystkie swoje siły skierowały na Ukrainę.
A co czuł w sercu pan Daniel, wyjeżdżając z domu?
O to trzeba by zapytać Daniela, ale no, widząc po tym, jak on od samego początku tego konfliktu był porażony tym, co się tam wydarza. Myślę, że to jest dla niego bardzo trudne, głównie z tego względu, że on latał do Kijowa. Dwa razy w miesiącu był w Kijowie swego czasu, kiedy stawiali ukraińską nogę firmy, w której współudziałowcem jest Daniel, stawiali nogę na Ukrainie i ta ukraińska część firmy była bardzo prężnie działająca i mieli naprawdę mnóstwo pracowników, współpracowników stamtąd. On ten Kijów zna dobrze, ogląda zdjęcia stamtąd, bombardowany Kijów i mówi: Jezu, to jest to osiedle, obok którego się przejeżdża. To jest dla mnie nie do pojęcia, że lotnisko, na którym dwa razy w miesiącu lądowałem, jest zbombardowane, nie funkcjonuje. No to są naprawdę, myślę, dla niego bardzo, bardzo trudne momenty, no bo jakby bardzo osobiście odczuwa to, co się tam dzieje. Ale to ja podziwiam go za to, że dzisiaj wsiadł w samochód i mimo zmęczenia, bo bardzo dużo pracuje, wczoraj przyjechaliśmy z naszych Mazur, przygotowaliśmy tam wszystko, co jest potrzebne, żeby przyjąć uchodźców. Przyjechaliśmy do Warszawy o północy i pakowaliśmy jeszcze rzeczy, wszystko, co wydawało nam się może być potrzebne, fotelik samochodowy, karmę dla zwierząt, fotelik taki dla maluszków, żeby móc je tutaj transportować, bo przecież mnóstwo osób przekracza granice pieszo, czy przyjeżdżają pociągami i potrzebują tutaj no, wsparcia na różne sposoby, też właśnie zwierzaki, ludzie przyjeżdżają ze zwierzętami, brakuje teraz, tak jak mówiłeś, sporo już jest tych potrzeb na dzień dzisiejszy zaopiekowanych, ale no w jakiejś tam kolejności drugiej, trzeciej, piątej myśli się o zwierzakach, które też potrzebują pomocy, więc też no, o tym pomyśleliśmy i trochę kartonów z jedzeniem Daniel też zabrał, jedzeniem dla zwierząt też zabrał ze sobą.
To też dla dziennikarzy jest dosyć trudne, bo ja absolutnie zdaję sobie sprawę z tego, jakie jest dzisiejsze pani zobowiązanie zawodowe, czyli żeby promować ten serial. To jest moja druga konferencja, bo w czwartek byłem też na konferencji programu Mask Singer, który teraz startuje na TVN-ie. I jednak nie możemy omijać niektórych tematów.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. To jest, no, korzystając z okazji, że tutaj jesteśmy dziś, możemy do Państwa zaapelować o pomoc, o wsparcie, ale jakby meritum jest tutaj, dzisiaj jesteśmy w sprawie tajemnicy zawodowej, choć ona troszkę, nawet to hasło, którym Reklamuje się drugi sezon Tajemnicy Zawodowej, czyli że nic nie jednoczy tak jak wspólny wróg, jest bardzo aktualne dzisiaj.